Roxie Węgiel tym razem nie wytrzymała. Po tych słowach emocje wzięły górę. Roxie Węgiel od początku swojej kariery pozostaje bardzo aktywna w mediach społecznościowych, jednak zazwyczaj nie wdaje się w sprzeczki z internautami. Niedawno dwudziestolatka zrobiła wyjątek od reguły i dosadnie odpowiedziała na zaczepkę jednej z użytkowniczek TikToka, co wyprowadziło artystkę z równowagi. Roksana Węgiel nie zwalnia tempa. Roxie Węgiel przechodzi ostatnio intensywne w życiu zawodowym i prywatnym. Piosenkarka, która w zeszłym roku zalegalizowała swój związek z producentem muzycznym Kevinem Mglejem, wciąż nie zwalnia tempa i realizuje kolejne cele. Wokalistka, która największą sławę zyskała dzięki zwycięstwu podczas Eurowizji Junior, miała okazję wystąpić także w czternaście edycji Tańca z Gwiazdami. Jej popisy na parkiecie zdobyły uznanie jurorów oraz widzów, dzięki czemu młodej artystce udało się dojść aż do finału. Niestety głosujący ostatecznie zdecydowali, że kryształowa kula powinna powędrować w ręce Anity Sokołowskiej. Dwudziestolatka nie zwalnia jednak tempa i ogłosiła przeprowadzkę do Londynu. Na wyspach ma zamiar nagrać nowy album. Teraz będę od października żyła na dwa państwa. Lecę do Londynu. Jeszcze nie zdradzam, o co chodzi, ale będę się tam rozwijać muzycznie. Będę miała kilka miesięcy w swoim życiu, gdzie doznam życia poza granicami. Ale tak na stałe nie planuję. Jestem bardzo rodzinną osobą, nawet jak byłam na miesiąc w Stanach, to tęskniłam, wyjawiła wokalistka w rozmowie z Pomponikiem. Roxie Węgiel odpowiada na komentarz internautki. Od tamtego momentu Roksana Węgiel z zaangażowaniem relacjonuje w sieci swój pobyt za granicą. W nagraniach pojawiających się profilu artystki często występuje jej małżonek. Ostatnio producent muzyczny stał się przedmiotem drwin jednej z internautek. Co ona z nim robi? Zapytała kąśliwie użytkowniczka TikToka. Cierpliwa zazwyczaj Roxie Węgiel tym razem nie wytrzymała, emocje wzięły górę i wokalistka postanowiła zareagować na zaczepkę. Jestem szczęśliwa w Rzymie, odpowiedziała zwyciężczyni Eurowizji Junior. Trzeba przyznać, że piosenkarka do tej pory nie miała okazji pokazać się z tej strony. Wygląda na to, że jeśli chodzi o jej drugą połówkę, gwiazda nie ma zamiaru gryźć się w język.